Urządzenie mikrofalowe to samobieżny robot sterowany za pomocą pilota, który wykorzystuje do niszczenia roślin inwazyjnych mikrofale. W Polsce jedną z najbardziej inwazyjnych roślin jest barszcz Sosnowskiego. Prezentowane urządzenie wychodzi naprzeciw współczesnym oczekiwaniom rynku. Łączy w sobie wysoką skuteczność niszczenia roślin inwazyjnych w stosunkowo krótkim czasie z dbałością o środowisko.
Stosowane dotychczas metody ograniczania populacji roślin inwazyjnych polegają na niszczeniu części nadziemnej mechanicznie bądź chemicznie, rzadziej na ograniczeniu masy korzeniowej. Skuteczność urządzenia w eliminacji roślin inwazyjnych polega na emisji promieniowania mikrofalowego do rośliny, w tym do jej korzenia i przez to jej zniszczenie.
Specyfiką tej grupy roślin jest to, iż mogą one regenerować nawet z niewielkiego fragmentu karpy. Należy też wspomnieć o nasionach, gdzie żadna z wymienionych metod nie jest w stanie ograniczyć rozwoju roślin z diaspor.
Proponowana technologia rozwiązuje te problemy, a także kwestię zbioru i kosztownej utylizacji roślin inwazyjnych.